Bardzo negatywnie wpływa na ludzi przekleństwo rzucane. O takie ktoś sobie, a żeby cię tam bardzo negatywnie. Skutki, zwłaszcza rodzice, dziadkowie, jak klną na dzieci, to nawet egzorcyzmy są mało skuteczne przy przekleństwie, bo jest to oddanie tej osoby w posiadanie złego. Znam taki przypadek, jak dziewczyna wykształcona poznała prostego chłopaka po szkole średniej, bardzo się zakochali, taka dobrana para była i rodzice jej nie zgadzali się na to, no bo jak? Ty, pani magister, a on taki, taki od łopaty. No ale przecież może być dobrym człowiekiem i rodzina może być wspaniała. Ale ta córka nie uległa, powiedziała, że jednak pobiorą się, przystali na to. I proszę sobie wyobrazić, że w dniu ślubu, pod wieczór, przyszedł ojciec do niej, zawołał ją, tego chłopaka, i mówi do niej w dniu ślubu, patrzcie kiedy, kiedy tak, naj, tak ważna chwila w ich życiu, i powiedział, skoro mnie nie posłuchałaś, przeklinam ciebie, twoje dzieci, twoje wnuki. I zostawił ich. No, nic się im w życiu nie układało. Dzieci poczęte, urodzone, umierają. I wyobraźcie sobie, że wielka modlitwa za ojca. Dopiero ojciec, który poddał się egzorcyzmowi, wtedy dopiero zaczęły działać te modlitwy i pozytywnie wpływać na dziewczynę. Bezradny egzorcysta. Przy przekleństwie trzeba najpierw dosiąść tych, którzy to uczynili. Dlatego